Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Głosik jeszcze mam nieciekawy, bo no, gardło jeszcze się kuruje, ale już czuję się coraz lepiej. Nie mam gorączki ani nic takiego, tylko po prostu zostało gardło. Bardzo dziękuję za wszystkie takie podtrzymanie mnie na duchu, żebym zdrowiała, takie życzenia. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. A dzisiaj jest naprawdę bardzo szybki obiadek. Mieliśmy dzisiaj jechać do Nowej Soli, nie pojechaliśmy, bo no przez to po prostu, że mam chore gardło, pojedziemy jutro, nic się nie stanie. A tu już wam mówię, co jest dzisiaj na obiad. Dzisiaj na obiad będzie ryba. Ryba w pies piekarnika, bardzo szybka właśnie. A, a jeszcze coś chciałam powiedzieć. Ja leżę cały czas w łóżku, no ale ile można leżeć? Już mnie aż plecy od tego leżenia bolą. Także zabieramy się do robienia rybki. Tutaj mam naczynie żaroodporne. Ja mam szklane, ale gdybyście mieli takie dość wysokie, metalowe, to może by było nawet lepsze, ponieważ ja nie będę mogła wstawić do bardzo nagrzanego piekarnika, dlatego żeby mi nie pękło. A dlaczego? Ponieważ no ryba jest zimna, bo wyjęliśmy ją z lodówki. Śmietana też będzie zimna, więc będę musiała wsadzić rybkę do piekarnika nagrzanego do trzydziestu do czterdziestu stopni, dopiero później podwyższę. I zaczynamy. Tu mam wysmarowaną brytwankę masłem klarowanym. Na to masło klarowane będę układać, tu jest około sześćdziesięciu deko takich płatów z dorsza. Poukładam płaty z dorsza. O, pocięłam je właśnie na takie kawałeczki. Będę się starać układać tak, żeby było raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć porcji takich. O, żeby później było mi łatwiej wyciągnąć po prostu. Zaraz tu, ten jest cieniutki, to może ten dam tu. O, tak. A jeszcze tego przetniemy na pół. O. No, teraz będzie dobrze. Akurat będzie sześć porcji. Obsypię to troszkę solą i białym pieprzem. Ale będziemy jeszcze solić, także nie trzeba aż tak dużo. O, solą. Biały pieprz.
Grażynka wie, że mam fazę na biały pieprz. <laughs> Dobra. I teraz co będziemy robić? Ja jeszcze tą rybę skropię trochę z sokiem z cytryny. Kilka kropel soku z cytryny. I widzicie, wpadły mi pestki. O, wyciągniemy. O, tak. No gdzie jest ta pestka, bo później drogi będzie ten, jak to się nazywa, wiecie, dentysta. Dobra. Tutaj mam trzy jajka. Do tych trzech jajek dam właśnie soli. Każdy soli ile lubi. Ja zawsze mówię, że lepiej dosolić niż przesolić. Pieprzu białego. Dajecie w ogóle takie przyprawy, jakie macie ochotę. Ja dam to i to mi jest wystarczające. Do tego dam, zaraz wam powiem, tutaj mam dwieście pięćdziesiąt mililitrów śmietanki słodkiej, osiemnastki. Tak z pół, no połowę. Połowę. Do tego dodam jeszcze troszkę mleka. Ja mam akurat bez laktozy, ale może być jakiekolwiek inne. O, tak, troszkę mleka. Wszystko zależy, jakie macie naczynie i ile macie ryby. Ale pokażę wam mniej więcej, jakie, jaką będę chciała konsystencję, żeby tu była. E, do tego teraz to rozmieszamy. No. Dodam mąki trochę. Mąka pszenna czterysta pięćdziesiąt. Normalnie mam głos jak taki garus, jakbym dwa tygodnie piła. Jedna łyżka, druga taka czubata. Zaraz zobaczymy konsystencję. Ale myślę, że tak, wystarczą. Dwie łyżki czubate mąki wystarczy. To mają być takie, e, jakby to powiedzieć, takie rzadkie naleśniki. O. Zawsze pokazuję, można zobaczyć. O. Takie rzadkie naleśniki. Może tu tą światło jeszcze dam, to będzie troszkę lepiej. Dobra. Do tego to już jest opcjonalnie, kto ma na to ochotę, ale że ja jestem, <laughs> jak wiecie, chora, więc będzie czosnek. Przycisnę przez praskę, żeby był dotarł wszędzie. I dam go po prostu dużo. Nigdzie się nie, nie, nie ten, jak to się nazywa, do żadnego jakiegoś biura może nie będę wchodzić. Ale zresztą czosnek, który jest później podpieczony, to on już traci tą swoją taką, to, że się później śmierdzi. Najgorzej jest taki surowy zjeść, tak jak ostatnio zjadłam z mlekiem. O, to faktycznie O, dobrze, przeciśniemy czosnek. Ja dużo lubię. Mój mąż też bardzo lubi czosnek, a, w, no, a tym bardziej, że jak teraz jest taka pogoda, to czy to, dlaczego mamy chorować? O. No i dobra. Wymieszam to z czosnkiem. Dobrze. Dodam tu teraz troszkę wiórek sera. Taką garść wiórek serowych. O. I to będę wylewać na naszą rybkę. Tak. Jeszcze to nie koniec, nie, nie, nie. Staram się zamoczyć i poukładam tu brokuła. Brokuła staram się o, umoczyć, żeby on był umoczony w tym, w tym sosiku. Tak. O. Poukładamy brokułę. No troszkę musimy też warzyw zjeść. Będzie ładnie, kolorowo. O. Tak. Fajnie, bo danie jednogarkowe. Na to poukładam jeszcze, mam troszkę słupków marcheweczki. Takiej młodej. Zobaczcie, jak już jest ładnie kolorowo. I na to ja dam, mam mozzarellę. Tak po, paluszkami po prostu. O. Nie w kostkę, nie nic, tylko tak po prostu porwać, jak, jak na pizzę byście rwali. I to wsadzę teraz do piekarnika. Ja mam nagrzany piekarnik na czterdzieści stopni, ale jak tylko wsadzę, to będę zwiększać temperaturę. Tak sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt yy, z termoobiegiem. Ale proszę, proszę patrzeć, jeżeli zacznie Wam się przypiekać z góry, to możecie, te, ja w termoobiegu to mam grzałkę góra-dół, ale jeżeli Wam się zacznie przypiek-, przypiekać z góry, to ja po prostu robię w ten sposób, że dalej mam termoobieg, zmniejszam temperaturę, ale daję grzanie grzałki tylko od dołu, a cała potrawa jest na, yy, na środkowej, na środkowej yy, półce i naprawdę nie, nie będzie podpieczony spód. Około trzydziestu minut. Jak wyciągnę, to Wam powiem, pokażę i powiem, ile było. Także do zobaczenia za chwilkę.
Wracam do Was z powrotem, Boże, z moją chrypką. E, tak jestem ciekawa, czy stali widzowie z, e, e, zaobserwują, co się zmieniło. Co się zmieniło w ekranie. Aha, tutaj mam specjalnie. I wyciągamy.
Co się zmieniło w twojej kuchni?
No w kuchni, no tutaj co widzą, no całej kuchni nie widzą.
Zaśpiewaj.
Tak, zaśpiewaj. <laughs> Mój mąż się nabija. Słuchajcie, wygląda to tak. I teraz nie będę tego kroić, bo to musi wystygnąć, chociaż troszeczkę. I dopiero wtedy pokroję, no i wam e, wezmę i pokażę. Tu sprawdzałam, czy się już ugotowało, wszystko jest w porządku. Znaczy ugotowało, no zapiekło w piekarniku. Wszystko jest w porządku, rybka jest fajna. Także jak wam się przepis podobał, to jak podaję na talerzu, to pokażę. Jak się przepis podobał, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnych przepisach. Do zobaczenia, pa pa!
Jak będzie co pokazać.
<laughs>